Hejka, ja jestem Gabi, witam w kolejnym filmie z gry Roblox. Jak widzicie, w Robloxie zapanowała jesień już na dobre. Zobaczcie, tutaj wszystko jest żółte. Góry, drzewa są takie czerwone, żółte, różowe. Trawa nawet już nie jest zielona. To jest, powiem wam szczerze, straszne, ponieważ za oknem w tym momencie mam jakieś dwadzieścia osiem stopni i jest bardzo gorąco. A w Robloxie już mamy jesień, ale nie ma tego złego, ponieważ jesienny update związany jest z dwoma nowymi jajkami, z Leaf Eggami oraz Autumn Eggami, więc naprawdę będzie co otwierać. Będzie ponad trzydzieści nowych petów, czyli naprawdę dużo, to co ja uwielbiam najbardziej w tym trybie. Do tego mamy jakieś siedem nowych chatów, więc ja sobie, moi drodzy, tutaj już przejdę. Mamy nową w ogóle część naszej tutaj przestrzeni. Jak widzicie, tam na samym przodzie jest jakiś portal, który jeszcze nie jest dostępny. On dopiero będzie dostępny za dwa tygodnie i cztery dni. Tutaj mamy jakieś chaty i dokładnie jest ich aż siedem. I z tego co widzę, tutaj jest ich sześć, ale ponoć jest siedem, więc pewnie jest jakiś ukryty. Mm, tutaj mamy Autumn Eggi i mamy też Leaf Eggi, więc naprawdę dzisiaj będzie co otwierać. W tej nowej jesiennej części mamy tutaj jeszcze nagrody za eventy oraz sklep. Czy jest tu coś ciekawego? W sumie nic, na co byłoby mnie stać, więc sobie na razie odpuszczę i przejdziemy sobie do wykluwania pierwszych jajek. Jeżeli chodzi o jesień, to ja mam mieszane uczucia, bo jest to okres w roku, który nie lubię ze względu, wiecie, na to, że pogoda się psuje, ale z drugiej strony na przykład Halloween bardzo uwielbiam, po prostu uwielbiam przebrania halloweenowe, więc no, powiem wam szczerze, troszeczkę nie mogę się doczekać. Także dzisiaj mamy taki przedsmak. Tutaj mamy pierwsze jajka za dwieście pięćdziesiąt tysięcy gemów, a te są za czterysta pięćdziesiąt. To zaczniemy sobie od tych tańszych jajek, zobaczymy, czy uda mi się wszystko wydropić stąd. Tutaj są aż dwie legendy, na które wydropienie szanse są naprawdę nikłe. No dobra, zobaczymy. Ja już, moi drodzy, nie przedłużam. Ale fajne są te zwierzętka. Widziałam tam korna. Korn jest w ogóle przekozacki. Mamy jakiegoś dira i kotka. Też mi mówiliście, że mam auto. No tak, bo pod te mam auto. <laughs> Także już teraz nie będę musiała się męczyć, nie będę musiała klikać. Będę tylko oglądać, co tu mamy ciekawego. Mamy pieska nowego, więc już mamy cztery zwierzątka. Aha, już mam <laughs> pełne inwentory. Właśnie zerkam na te nowe pety i zobaczcie, one dają naprawdę dużo wszystkiego. Patrzę na tego musa i to jest w ogóle przekozackie. Jeszcze korna gdzieś miałam przy okazji. Tysiąc monetek, więc tysiąc dwieście, więc to jest naprawdę dużo. No ale ten mus daje dwa tysiące dwieście, więc nie wiem, czy to nawet nie jest mój najlepszy pet. W sumie tak, on daje mi nawet więcej niż ten starfisze, które mam. Dobra, lecimy dalej. Zostały nam jeszcze rare i trzy legendy aż. Mamy tego rarowego, to jest jakaś wiewiórka, ala? Coś takiego chyba? Zostały nam jeszcze tylko dwie legendy, nie trzy, źle powiedziałam. Także to może troszeczkę potrwać, ja się uzbrajam teraz w cierpliwość. I myślę, że wrócę do was dopiero właśnie jak coś ciekawego dropnę. Albo jak skończy się ta moja cierpliwość. Jest! Mamy! A to był Shiny Leaf Dog. Jejku, już się wystraszyłam, bo jak jest ten dźwięk nowej rzeczy, to po prostu wydaje mi się, że to będzie nowe zwierzątko, ale mamy Shiny Doga, więc to i tak już jest mega fajne. No to teraz czekamy na legendę.
Spory czas tutaj wykluwałam jajka. Jak widzicie, teraz już się uzbroiłam w Shiny Musy, Musy, już mam ich trzy. W Shiny Wiewiórkę oraz Shiny Corna. Ale muszę pójść po nowe gemy, bo już mi się wszystkie skończyły. No i teraz powiem Wam szczerze, tak przyjemnie mi się blowuje. Znowu tak szybciutko, mimo tego, że mam już pół miliona praktycznie teraz, żeby wyblowować całego balonika. No ale moje fantastyczne nowe zwierzaczki limitowane, jesienne są, powiem Wam szczerze, fantastyczne w tym. To po co głównie przyszłam, czyli skrzyneczki. No i teraz będzie co otwierać. Teraz będę miała naprawdę duże pole do popisu. Dobra, i z taką potężną dawką gemów to ja już naprawdę mogę szaleć. Wrócimy sobie ponownie do jesiennej krainy, ale wydaje mi się, że teraz otworzymy to jesienne jajko, nie to liściowe, ponieważ już troszeczkę potwierałam, a jak widzicie, żadnej legendy nie ma. A wydaje mi się, że w tym jesiennym jest większa szansa na legendę, z tego co patrzyłam, ale nie jestem pewna i na pewno jeszcze dzisiaj sobie wszystkie te kapelusze zdobędziemy. Nie, tutaj wcale nie ma większej szansy na legendę, ale tutaj mamy aż trzy legendy, więc wydaje mi się, że zacznę teraz te wykluwać. Dyniaczki, ale przekozacko to wygląda. Jejciu, ale one są śliczne. Wszystkie mi się mega podobają. Pumpkiny, w ogóle ten klimat cały jesienny. Fantastyczny jest ten update. Czekamy na jakieś pierwsze epiki. No niestety na razie nie. Mamy Pumpkin Boya, mamy e, Kitty z tego co widziałam, Dogi chyba był. <laughs> Ale ten konik polny jest najlepszy chyba. Mamy pierwsze epiki, mamy takie dziwne aniołki, jejku, to wygląda strasznie. Zamiast oczu są guziki, no przypomniała mi się teraz Koralina, czyli taka bajka. Tamte postaci z drugiego świata też właśnie miały takie oczy, no i to jest trochę creepy, powiem wam szczerze. Ja jeszcze nie mam zaplanowane, w co się przebiorę na to Halloween, a na pewno w coś się przebiorę i na pewno na Instagramie zobaczycie moje zdjęcie w fantastycznej charakteryzacji, ale za co przebrana będę, jeszcze nie wiem. O, mamy coś nowego, kolejnego, to był... E... prawdopodobnie unicorn, z tego co widziałam. No ale nic, ja czekam na jakieś pierwsze legendy w końcu. Ale coś czuję, że dzisiaj z tym moim szczęściem będzie tak średnio. No nic, przynajmniej zrobimy sobie też te zwierzaczki shiny i uzbroję się w limitowane, fantastyczne jesienne zwierzaczki i będę prosem totalnym. Jeżeli chodzi o tego Pumpkin Boya, to shiny daje praktycznie tyle samo co wiewiórka. No może troszeczkę więcej na przykład gemów, więc mega fajnie. Ale ja czekam na Epika, tam był y, aniołek albo unicorn, żeby jego właśnie zrobić na shiny, bo on będzie naprawdę kozacki. Otwieramy dalej, moi drodzy. Czy jakaś legenda wypadnie? Oto jest pytanie. Jest, moi drodzy, pierwsza legenda! Jaki to był fantastyczny dragon! Już myślałam, że dzisiaj mi żadna legenda nie wypadnie, ale to, co przed chwilą tutaj było, to wyglądało przefantastycznie. Dobra, zatrzymaj się ty automacie. I przejdziemy sobie zobaczyć, co mi tu wypadło. siedemnaście tysięcy monetek! Takiego potężnego zwierzaczka jeszcze nie miałam. Jest to jesienny dragon i on jest prześliczny, przekozacki. Matko, muszę go szybko wyzbroić. Albo się w niego uzbroić. Bierze, jejku, pierwszy raz mam takiego ogromnego i jeszcze, jeszcze latającego. Wow!
Dobra, ja już chyba mogę umierać, serio. <laughs> On jest prześliczny. No nic, potwieramy sobie jeszcze te jajka, ponieważ muszę tu jakiegoś epika sobie ulepszyć. Albo zdobyć kolejną legendę, to by było fantastyczne. Bałam się, że dzisiaj żadnej legendy nie wydropię, a jak widzicie, mamy fantastycznego Autumn Dragona. Uff. Skoro te zwierzaczki są takie przepotężne, na pewno możecie się spodziewać kolejnego odcinka, w którym na pewno będę dropić kolejne, ponieważ jeżeli dzisiaj mi się nie uda, to na pewno jeszcze będę sobie dropić kolejne legendy, więc będzie co oglądać. Z tego co widzę, to w międzyczasie, kiedy sobie wykluwałam jajka, zdążyłam tutaj jakieś nagrody zrobić w tym Bubble Passie. Więc sobie weźmiemy to jajko i godzinę szczęścia. To mi się na pewno przyda. Udało mi się zrobić Shiny Angela i zobaczcie, dzięki niemu będę miała prawie sześć tysięcy pieniążków, więc to jest też jeden z lepszych u mnie przynajmniej petów. Więc kolejną wiewiórkę muszę zrobić out. I weźmiemy sobie tego Angela. O, i lata sobie obok mojego dragona. Mega spoko. Lecimy dalej, moi drodzy. Otwieramy kolejne jajka. Teraz one się naprawdę szybciuteńko e, otwierają. Tylko żebym tak szybko jeszcze sprzedawała i usuwała je z e, inwentory, to by było totalnie spoko. Okej, ja już naprawdę nie mam siły, ale wydaje mi się, że dzisiaj naprawdę dużo zrobiliśmy, a przede wszystkim zdobyliśmy tego pięknego Autumn Dragona. Pierwszą legendę właśnie z tego Autumn Egga. Przejdziemy sobie teraz, moi drodzy, do tego boksa, ponieważ tutaj mamy chaty do wydropienia. Zobaczymy, co nam ciekawego przyniesie. Okej. Mamy wizardowy, mamy też ninja, a tutaj są okulary y, lifowe, dobra. Zobaczymy, co nam jeszcze wypadnie. Został nam jeszcze epicki, czyli już mamy. To są takie liście po prostu na głowie. One by mi bardzo pasowały. No i dwie legendy, czyli jakiś duży hat. I jeszcze rogi, więc poroże taką bardzo bym chciała. A i zapomniałam Wam wspomnieć, że te kapelusze kosztują trzy i pół miliona, tylko że tym razem już nie gemów, a monetek. Więc o tyle dobrze, że jeszcze te monetki miałam jakieś w zapasie. Zobaczymy, może akurat uda nam się wydrobić tą legendę, bo już dzisiaj jedną legendę udało mi się wydrobić, więc myślę, że to jest najlepszy moment, żeby właśnie jeszcze jedną legendę wydrobić. No niestety, legendy nie mamy, a ja już się spłukałam totalnie z monetek. Jeszcze raz sobie zobaczymy w te moje chaty, czy mogę tutaj... Aha, bo ich nie można robić shiny. Miałam nadzieję, że tak samo jak pety można je robić shiny. No nic, będziemy musieli coś ekwipować, to weźmiemy sobie, moi drodzy, tą koronkę. Weźmiemy sobie kolejną i uzbroimy nasze zwierzaczki właśnie w te koronki, ponieważ koronki z tego co widzę najbardziej mi się opłacają. No i dobra, z tego co widzę wszystkie pety mają koronki, więc fantastycznie. Pójdziemy sobie, moi drodzy, teraz na samą górę, ponieważ tam zostały mi jeszcze światy do odkrycia. I myślę, że to jest właśnie dobry moment na to. Przy tym gostku już byliśmy, więc teraz lecimy jeszcze wyżej, ale zobaczcie, jak tu już jest rzadko tych chmurek. Muszę skakać pojedynczo. Jest, ja już widziałam tamtą krainę. Jest jakaś skalista i ciemna. Musimy się tam dostać, moi drodzy. To już jest tutaj. Ostatnie chmurki. No to chyba robimy podejście.
X P Iceland! Ojej, kolejna skrzyneczka! Dostaję gwiazdeczki, czyli expa. Ja jestem mega szczęśliwa, ponieważ wyżej już, moi drodzy, nic nie ma. Dotarliśmy do samej góry. Nie sądziłam, że to się tak szybko wydarzy. Na pewno dużo mi pomogły te moje dzisiejsze pety, bo bez nich byłoby bardzo ciężko. Ale wydaje mi się, że zrobimy jeszcze jedno polowanie na legendy właśnie te jesienne, ponieważ one są naprawdę genialne. Ja bawiłam się fantastycznie. Jeżeli wy się bawiliście super na tym odcinku, zostawiajcie łapeczki w górę. Zapraszam Was również do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka, na które serdecznie Was zapraszam. A ja już dzisiaj będę się z Wami żegnać. Trzymajcie się, pa pa!